Ha!
Nieźle. Prywatny dok. Ciekawe, ile przymierze za to zabuliło.
SOC nie przepada za Quarianami. Myślą, że wszyscy jesteśmy jakimiś żebrakami albo jakimiś złodziejami.
Mam ważną informację, Shepard. Kapitan Anderson rezygnuje ze stanowiska oficera dowodzącego Normandią. Statek należy do ciebie.
Jest szybki i cichy. Znacie załogę, a ona was. To doskonały statek dla widma. Dbajcie o niego, komandorze.
Będę na niego uważać, sir.
Wiem, że tak będzie, komandorze.
Chcę znać prawdę. Dlaczego pan ustępuje, sir?
Potrzebujecie własnego statku. A że widmo nie może odpowiadać przed nikim oprócz Rady, nadszedł czas, żebym ustąpił.
Bądźcie ze mną szczerzy, kapitanie. Jesteście mi to winni.
20 lat temu byłem w takim samym położeniu, Shepard. Rozważano moją kandydaturę na widmo.
Co się stało?
Zawiodłem. Nie ma co wspominać. Domyślacie się, że nie jestem z tego dumny. Później mogę opowiedzieć wam całą historię. Teraz powiem tyle, że wysłano mnie na misję razem z Sarenem, a on dopilnował, żeby Rada odrzuciła moją kandydaturę. Miałem swoją szansę, Shepard. Było, minęło. Teraz wy możecie nadrobić moje błędy.
Nie zawiodę was, sir.
Saren zniknął. Nawet nie próbujcie go odnaleźć. Wiemy jednak, czego poszukuje. Kanału. Kazał swoim getom przeczesać trawers w poszukiwaniu śladów.
Dostaliśmy raporty o getach w systemie Feros, zanim straciliśmy kontakt z tamtejszą kolonią. Ich obecność odnotowano także w okolicy Noverii.
Dowiedzcie się, czego Saren szukał na Feros i Noverii. Być może uda wam się znaleźć kanał, zanim Saren to zrobi.
Prawdziwym zagrożeniem są żniwiarze.
W tej sprawie zgadzam się z Radą, Shepard. Nie mam pewności, czy w ogóle istnieją.
Lecz jeśli istnieją, kanał jest kluczem do umożliwienia im powrotu. Powstrzymując Sarena przed znalezieniem kanału, zatrzymamy też powrót żniwiarzy.
Powstrzymam go.
Mamy jeszcze jeden trop. Matka Benezja z nagrania Sarena. Ma córkę, uczoną, specjalistkę od protean. Nie wiemy, czy jest w to zamieszana, ale może warto jej poszukać. Sprawdzić, co wie. Nazywa się Liara. Doktor Liara T'Soni. Podobno bada teraz wykopaliska archeologiczne na jednej z planet w Artemis Tau.
Powinniśmy wyruszyć na gromadę Artemis Tau.
To już wasza decyzja, komandorze. Jesteście teraz widmem. Nie odpowiadacie przed nami.
Pamiętajcie, od was zależy obecnie los ludzkości. Jeśli coś schrzanicie, ja za was oberwę.
Ja zajmę się Sarenem. Wy zajmijcie się polityką.
Nie tego się spodziewałem, Shepard. Pamiętajcie tylko, człowiekiem jesteście zawsze. Widmem staliście się dopiero teraz. Mam teraz spotkanie. Kapitan Anderson odpowie na wasze ewentualne pytania.
Tak, komandorze?
Wszystko w porządku?
Szczerze? Nie tak wyobrażałem sobie koniec mojej kariery. Papierkowa robota doprowadza mnie do pasji. Ale jeśli ktoś może powstrzymać Sarena, to właśnie wy, komandorze. Wierzę w was, Shepard. Jeśli schodząc z drogi mogę wam pomóc, to niech i tak będzie.
Co stało się 20 lat temu z panem i Sarenem?
Minęło już niemal 20 lat. Ambasador Goyle była naszym reprezentantem na Cytadeli. Też chciała wprowadzić w szeregi widm człowieka. Wybrała mnie. Rada wysłała Sarena, by miał na mnie oko i ocenił moje wyniki. Tak samo jak wam przydzielono Nilusa.
Dlaczego nie byliście ze mną szczerzy, kapitanie?
Nie jestem dumny z tego, co zaszło. Miałem szansę zostać pierwszym człowiekiem widmem i zawiodłem. Saren tego dopilnował.
Chyba zasługuję, żeby usłyszeć całą historię.
Zdobyliśmy informację o zbuntowanym naukowcu opłacanym przez batariańskich separatystów. Próbował założyć na pograniczu placówkę opracowującą nielegalną technologię SI. Wywiad Przymierza zrobił swoje. Ale Rada chciała, żeby wzięło w tym udział widmo. Zgodziliśmy się. Przydzielono mnie, żebym pomógł Sarenowi w śledztwie. Znaleźliśmy tego naukowca w rafinerii na Kamali. Ukrył się gdzieś w środku, chroniony przez batariańskich najemników. Plan był prosty. Zakraść się do fabryki, schwytać naukowca i wymknąć się z powrotem. Szybko, cicho, przy minimalnym rozlewie krwi.
Sprawy nie potoczyły się zgodnie z planem, prawda?
Rozdzieliliśmy się z Sarenem, żeby mieć lepsze pole działania. I gdzieś tak w połowie misji, w centrum rafinerii nastąpił potężny wybuch. Oficjalna wersja brzmi wypadek. Myślę jednak, że Saren celowo zdetonował ładunek, żeby odciągnąć strażników.
Ile było ofiar?
Eksplozja rozerwała rafinerię na strzępy. Cały teren stanął w płomieniach. Dym z płonących chemikaliów wydostał się do atmosfery. Nikt wewnątrz nie przeżył. W pobliżu znajdował się obóz dla pracowników i ich rodzin. Pożary i toksyczne opady uśmierciły łącznie ponad 500 osób, głównie cywilów.
Sarena to nie obchodziło. Wyeliminował cel i wykonał misję, a winę zwalono na mnie. To przekreśliło moje szanse na zostanie widmem.
To Saren spowodował eksplozję. Jak was w to wrobiono?
W swoim raporcie Saren oskarżył mnie o zniszczenie jego przykrywki. Twierdził, że atak strażników to moja wina i dlatego wszystko skończyło się masakrą. Raport Sarena wystarczył, żeby Rada uniemożliwiła mi zostanie pierwszym ludzkim widmem.
Dlaczego pozwoliliście, żeby uszło mu to na sucho?
A myślicie, że kogo słuchała Rada? Swojego najlepszego agenta czy jakiegoś człowieka? Od początku miałem złe przeczucia. Powinienem bardziej na niego uważać. Może zatrzymałbym go, zanim sprawy wymknęły się spod kontroli.
Nie obwiniaj się za to, kapitanie.
Nie winię. Wiem, że Saren za to odpowiada. Podejrzewam, że szukał wymówki, żeby wysadzić rafinerię. Atak strażników był mu na rękę. Może po prostu lubi przemoc. A może szukał sposobu, żeby ludzie nie dostali się do widm. Niestety udało mu się.
Jedyna rzecz, na której mi zależy, to powstrzymać Sarena.
Macie rację, komandorze. Nie ma co rozpamiętywać.
Co wiecie o Armistanie Banesie?
Skąd znacie to imię? Nieważne, nie chcę wiedzieć. Baines nie żyje już od jakiegoś czasu.
Ludzie, z którymi rozmawiałem, sądzą, że jednak żyje.
Bo to nie jest ogólnie znana informacja. Armia ukrywa ten fakt. Baines wykonywał dla przymierza jakieś bardzo poufne zadania. Rzeczy, do których nawet ja nie miałem dostępu. Pewnego dnia znaleziono go martwego na dryfującym statku zwiadowczym. Każdy podejrzewa, że to jakiś spisek, ale nigdy nie wszczęto oficjalnego dochodzenia.
Co możecie powiedzieć o tym statku?
Niewiele o nim wiem. Porozmawiajcie z admirałem Kahoku. To jedna z jego załóg znalazła ciało Bainesa.
Rozmawiałem z Kahoku. Nie wspominał o tym.
Spytajcie go o Bainesa, Shepard. Na pewno coś wam opowie. Mógłbym pomóc w czymś jeszcze, komandorze?
Co wiecie na temat gromady Artemis Tau?
Niewiele. Nigdy tam nie byłem. Garstka systemów z kilkoma małymi, niezbadanymi światami. Żadnych prawdziwych kolonii. Znalezienie tam doktor T'Soni może nie być łatwe. Radzę szukać świata z ruinami Protean.
Muszę już iść.
Poczekam tutaj. Przyjdźcie, jakbyście czegoś potrzebowali.
Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
Trwa.
Słyszałem, co przydarzyło się kapitanowi Andersonowi. Przetrwał setki bitew, a zniszczyła go polityka. Bądźcie ostrożni, komandorze. Jeśli coś pójdzie nie tak, jesteście następni do odstrzału.
Saren gdzieś tam jest, a my go znajdziemy.
Cała załoga jest po twojej stronie, komandorze. Na bank. Włączam interkom. Jeśli chcesz coś powiedzieć, to najlepszy moment.
Mówi komandor Shepard. Mamy rozkazy. Znaleźć Sarena, nim on znajdzie kanał. To nie będzie łatwa misja. Ludzkość stała na uboczu zbyt długo. Najwyższy czas wystąpić i zrobić, co do nas należy. Czas pokazać, z czego ulepieni są ludzie. Nasz wróg wie, że nadchodzimy. Gdy dotrzemy do trawersu, czekać na nas będą słudzy Sarena. Musimy być na to przygotowani. Ludzkość musi to zrobić. Nie tylko dla siebie, ale i dla każdego innego gatunku. Saren zostanie powstrzymany. Obiecuję wam wszystkim. Dorwiemy go.
Dobrze powiedziane, komandorze. Kapitan byłby dumny.
Kapitan oddał wszystko, bym ja mógł dostać swoją szansę. Nie możemy zawieść.
Tak jest, sir. Hej, komandorze, potrzebujecie czegoś?
Lubię znać moją załogę. Mogę zadać ci jeszcze kilka pytań?
<laughs> Wiem, do czego to zmierza. Robisz rozpoznanie, prawda? Cóż, powiem ci to samo, co powiedziałem kapitanowi. Chcesz mnie na swojego pilota. Nie jestem dobry. Nie jestem nawet świetny. Ja jestem najlepszym pieprzonym sternikiem w całej flocie Przymierza. Najlepszy w klasie w szkole lotniczej? Zapracowałem na to. Te wszystkie pochwały w moich aktach zasłużyłem na każdą z nich. Nie udzielono mi ich z powodu mojej choroby.
Przepraszam, Joker. Nie wiedziałem nawet, że jesteś chory.
Jak to, nie wiesz? Kurwa, znaczy komandorze. Okej. Cierpię na chorobę zwaną syndromem Wrolika. Łamliwość kości. Kości w moich nogach nigdy się dostatecznie nie rozwinęły. Są jak gdyby puste w środku. Byle nacisk powoduje złamanie. Nawet gdy podpieram się kulami, a nogi mam spięte, ciężko mi się poruszać. Chwila nieuwagi i trach! Ale radzę sobie, komandorze. Dasz mi Normandię, a sprawię, że zatańczy dla ciebie. Nie każ mi jedynie tańczyć razem z nią. Chyba że lubisz chrupot łamanych kości.
Jeśli mam ci powierzyć swój statek, muszę wiedzieć więcej o tym syndromie Wrolika.
Pewnie, że musisz.
To niezwykle rzadki przypadek. Nikt nie wie, co jest przyczyną. Najprawdopodobniej genetyka. Nie ma na to lekarstwa. Leczyć można tylko objawy. Mój przypadek jest umiarkowanie ciężki. Urodziłem się z ponad tuzinem złamań. Bioder, łód, kostek. Moje kości pękały już w łonie matki. 100 lat temu nie dożyłbym nawet pierwszych urodzin. Na szczęście nowoczesna medycyna uczyniła ze mnie przydatnego członka społeczeństwa.
Nie połamiesz sobie kości, próbując latać tym statkiem, prawda?
Komandorze, nie używam nóg do pilotażu. Dopóki siedzę w tym fotelu, jest git. Muszę tylko uważać, gdy wychodzę do kibelka. Mogę wykonywać swoją pracę tak samo dobrze jak inni, a nawet lepiej. Proszę się nie martwić.
Nie chciałem cię urazić. Porozmawiajmy o czymś innym.
Jak sobie życzycie, komandorze?
Dlaczego wszyscy nazywają cię Joker?
To krótsze niż porucznik sił powietrznych przymierza Jeff Moreau. Poza tym wieczorami dorabiam, rozśmieszając małe dzieci.
Unikasz odpowiedzi.
Nie ja wybrałem to przezwisko. Jedna z instruktorek w szkole wciąż pytała, dlaczego nigdy się nie uśmiecham. Zaczęła nazywać mnie Joker i tak zostało.
Dlaczego nigdy się nie uśmiechasz?
Bo harowałem w szkole lotniczej, komandorze. Na suszenie zębów nie miałem czasu. Pod koniec roku byłem najlepszym pilotem w akademii, lepszym nawet od instruktorów. Wszyscy o tym wiedzieli. Pokonał ich chorowity dzieciak z łamliwymi, malutkimi nóżkami. Zgadnij, komandorze, kto śmiał się na ceremonii ukończenia akademii.
Muszę już iść.
Jasne, na razie.